Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym giveawayu na moim kanale. Wiem, że ten giveaway już miał się odbyć bardzo dawno temu, ale odbywa się teraz i ze względu na to, że tak długo czekaliście, zrekompensuję Wam to tym, że nie będzie do wygrania jedna gra, tylko będą do wygrania dwie gry. Dwa rusty. Tak to się mówi? Dwa rusty? No, dwie gry Rust, tak? I jeżeli chcecie wziąć udział w tym losowaniu, w tym giveawayu, wystarczy, że zasubskrybujecie ten kanał z dzwoneczkiem, zalajkujecie ten odcinek oraz napiszecie jakikolwiek komentarz pod tym odcinkiem. Tylko nie wklejajcie linków ani nie spamujcie, bo wam to nic nie da, a linki bot powinien usunąć, więc nie róbcie tego. Chciałbym też powiedzieć, że wynik giveawaya będzie ukazany ósmego lipca, czyli już za cztery dni, więc nie zapomnijcie, żeby, żeby nie przegapić tego, bo osoba, która to przegapi, po prostu będzie jeszcze raz losowana i no, przegapi swoją nagrodę. Najprawdopodobniej losowanie będzie w formie odcinka, ponieważ na streamie to może być nie dla każdego wygodne, bo nie każdy będzie miał czas, żeby oglądać w tym momencie stream, więc zrobimy to w formie odcinka. Wydaje mi się, że powiedziałem wszystko, co najważniejsze, żeby wziąć udział w tym giveawayu. Z mojej strony to wszystko. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału, zalajkowaniu tego odcinka oraz napisaniu komentarzu, żeby wziąć udział w tym giveawayu. Dziękuję z mojej strony, to wszystko. Do następnego, cześć!